Halo, halo, dochodzi godzina dziewiętnasta, jesteśmy na stadionie ROW-u Rybnik przy ulicy Gliwickiej siedemdziesiąt dwa. Dzisiaj Rybniczanie zmierzą się ze Spartą Katowice, Katowice w ramach czternastej kolejki pierwszej Ligi Śląskiej Interhall. Dzisiaj razem ze mną ekspert Grzegorz Goncerz, witam Cię.
Witam, dzień, witam, dzień dobry, cześć. Tu zawsze się grało w piątki o godzinie dziewiętnastej. Dzisiaj mamy, dzisiaj mamy sobotę, natomiast również godzina dziewiętnasta, piłkarska pogoda. Murawa dobrze przygotowana, tak wspomniałem, szybka, fajnie się będzie grało w piłkę, natomiast ja z perspektywy tutaj stolika komentatorskiego na pewno zazdroszczę moim młodszym kolegom, natomiast liczymy dzisiaj na dobre zawody
Arbitrem głównym tego spotkania będzie Przemysław Burliga, z kolei jego asystentami będzie Tomasz Czermak oraz Igor Corradini. Pomocnik ten dysponuje świetną techniką oraz jest dobrym wykonawcą stałych fragmentów gry i teraz pierwsza groźniejsza sytuacja. Dośrodkowanie w pole karne, kolejna główka.
i rzeczywiście było bardzo groźnie.
To jest kolejna sytuacja i mamy pierwszą bramkę. czternasta minuta spotkania. ROW Rybnik po stałym fragmencie gry strzela pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Starają się wyprowadzić kontratak. Jeszcze teraz Zambrano. Do Mazurka Mazurek.
No i teraz naprawdę sytuacja dosyć mocno kontrowersyjna.
Jednak cały czas to gospodarze w posiadaniu. Teraz strzał z dystansu.
Zacharczenko, który wraca do kontuzji, Kępski, który również leczy uraz, chwila, Goncerz, czyli ja, który pauzuje, zobaczmy teraz.
Teraz dobry strzał z dystansu, ale na skrzydło. Po to, żeby jak najszybciej wznowić swoją kontratak. Ale jednocześnie piłka została wybita i teraz mamy pierwszy żółty kartonik w tym spotkaniu. Ukarany został Mateusz Mazurek tą jednobramkową stratę.
Mamy dosyć nie, niecodzienną sytuację, ponieważ trener drużyny Sparty Katowice zostaje ukarany dwoma żółtymi kartkami, w konsekwencji czerwoną kartką w trzydziestej siódmej minucie meczu. Rezerwy G K S-u Tychy przegrały na własnym boisku z Gwarkiem Ornontowice. Wiktoria pokonała na jeden do zera Gwarka Tarnowskie Góry.
Ale teraz bardzo ładna akcja, jeśli chodzi o piłkarze Sparty Katowice. No i e, bardzo groźny strzał Dawida Lipniaka, taki niewdzięczny dla bramkarza e, po tafli, e, czyli po tej nasiąkniętej murawie, która jest bardzo szybka. Ale zobaczmy teraz.
Sikora, Sikora!
E, atakują e, piłkarzy e, z Rybnika i rzeczywiście możemy... Zobaczmy teraz.
Teraz mamy lekkie zamieszanie Wawoczny, chcąc odzyskać piłkę, kopnął zawodnika Rowu Rybnik w nogę. I właśnie Wawoczny ukarany żółtym kartonikiem.
Drugie tempo, przyjął lepiej na klatę i sfinalizował sytuację.
I właśnie teraz rozpoczynamy drugie czterdzieści pięć minut w Rybniku. Teraz mamy strzał z dystansu, ale świetnie Kucharski. Teraz dośrodkowanie w pole karne. Kucharski dobrze piątkuje, jeszcze strzał i mamy drugą bramkę.
Ale rzeczywiście można powiedzieć, że kalka sytuacji z pierwszej połowy ze swojego fragmentu gry. Dobrze, e, piłka dośrodkowana przez piłkarza e, z numerem dziewięćdziesiąt sześć Piotra e, Groborza. Interweniował na linii Kucharski, który spiąstkował e, tą sytuację e, na nogę e, piłkarza. E, Krzyśków w pierwsze i w drugie tempo zażegnał sytuację, choć jeszcze e, Mandrysz wciąż przy piłce.
Mandysz po prostopadle. Kolejna sytuacja, dobra, ale
Większej, bardziej energetycznej piłki i rzeczywiście e, coraz groźniej e, pod bramką gospodarzy.
no możemy już wyczuć tym, wyczuć takim lekkim zapachem, że możemy spodziewać się bramki.
O, jaka piłka!
I teraz Mazurek! Zambrano, ale to powinna być bramka.
O, jak Bartek Sobotka, jak on sobie to wymyślił, jak zagrał do Mazurka. Ten wykazał się dużą empatią, zagrał do Zambrano, natomiast wydaje mi się, że on tą piłkę, ale zobaczmy jeszcze on!
Ale jeszcze raz Zambrano!
Ale on tą piłkę chyba trafił nieczysto. Zawodnik Akademii Miłosz Nowak, ale zobaczmy, Bartek Kędzierski.
Teraz przedłużenie jeszcze w polu karnym. Blisko teraz strzelenia bramki Sparta, ale jeszcze, jeszcze jest okazja, jeszcze dośrodkowanie. Dobiega Wawoczny. Teraz Camilo Torres troszeczkę wy, wy, wyszedł wyżej.
Ojej, i teraz... No, pan sędzia we wcześniejszych sytuacjach e, karał e, piłkarzy z Katowic e, kartkami za takie zachowanie, natomiast tutaj e, to zachowanie piłkarza z Rybnika, no gdzieś tam Sędzia, zobaczmy.
Podanie za plecy do Mazurka, teraz zagranie do środka, ale po raz kolejny zabrakło. Piłka będzie dochodząca, my wiemy, że on ma dobrze ułożoną tą prawą nogę. Zagranie na dalszy słupek, do środka, jeszcze bliski strzału teraz Krzyśków, ale jeszcze Zambrano strzela, ale już daleko obok bramki.
Jak zabrakło niewiele na piłkarzy Rybnika. Bartek Kucharski szybko ustawił piłkę, jeśli chodzi o rzut rożny. Ustawił, zrobił to piłkarzom z Rybnika, natomiast ci tutaj w sytuacji trzy na dwa w bocznym sektorze.
Teraz dobre rozegranie, ma jest sytuacja strzał, ale piłka obija słupek.
Więc Camilo Torres powędrował na pozycję numer dziewięć, czyli prawdopodobnie ta piłka będzie transportowana w jego okolicach, to on będzie miał te piłki zbijać, to on będzie miał powalczyć w powietrzu, po to, żeby czy to Mazurek, czy Kędzierski mieli swobodne, dogodne sytuacje.
Łączek kierunku Camilo.
Ujej, jaka to była dobra piłka. Do groźnej sytuacji doszedł piłkarz z numerem bodajże dwadzieścia trzy, natomiast no, tam zabrakło naprawdę niewiele, żeby e, lepiej przelobował wysoko ustawionego Bartka e, Kucharskiego.
I równocześnie tutaj możemy zobaczyć na boku boisko przygotowującego się zawodnika Rowu Rybnik, a dokładniej za Mateusza Cywki, który będzie występował z numerem siedemdziesiątym siódmym.
Piłka no, w takim dobrym sektorze. Jest Torres, jest Krzyśków, jest Łączek, który potrafi się znaleźć. Idzie na obok Sobotka, dobra piłka i zobaczmy! Uj, jak naprawdę, jakżeż niewiele, bodajże Lipniak Rybnika. Jeszcze kontynuujemy ten atak, Bartek Sobotka, wcześniej dośrodkowanie, jaka dobra piłka! Lipniak, no i trzymamy rzut karny!
Teraz, teraz będziemy mieli kontrowersję i będziemy mieli jedenastkę.
I rzut karny! Tak jest, no błąd bramkarza, źle interweniował, e, jeśli chodzi e, o tą piłkę. Zobaczmy, e, zaraz będziemy mieli powtórkę.
Jednocześnie bramkarz ukarany żółtym kartonikiem. Mazurek. Mazurek kontra Brzozowski i wygrywa Mazurek! Mamy dwa do jednego.
Tak jest! Jakżeż pewnie Mateusz Mazurek to zrobił. Bramkarz w jednym rogu, on po tafli umieścił piłkę w drugim rogu. No i teraz mamy spotkanie, mamy mecz, siedemdziesiąta trzecia minuta spotkania.
A potem na sam koniec to oni wychodzili zwycięsko z tych starć. I zobaczymy, czy to będzie tak samo w tym przypadku.
A Łączek. Łączek dobrze podciągnął, Mejer z Kamilo, ten został na pozycji numer dziewięć, absolutnie piłkarzu z Katowic, o ja Lipniak, Kamilo.
Jeszcze raz Łączek. Camilo Torres!
Ale pan sędzia odgwizdał rzut wolny, wysoko uniesiona noga Lipniaka.
Oni mają wynik, to tutaj trzeba kraść te sekundy, trzeba kraść te nadarzające się minuty i w tych sytuacjach teraz jak najwięcej utrzymać futbolówki. Ale teraz piłka w stronę Mazurka, próbuje dobiec do niej Brzozowski, ale mamy tutaj kolejną interwencję i nie zdziwię się, jeżeli to będzie druga żółta kartka, w konsekwencji czerwona kartka dla bramkarza drużyny Rowu Rybnik i gospodarze będą kończyli mecz w dziesiątkę.
Tak jest, ale piłkarze Sparty domagają się rzutu karnego. Czas, kiedy piłkarze z Katowic mogli się zregenerować i na pewno podążą po to, żeby zdobyć bramkę. Zobaczmy, Bartek Kędzierski, róg szesnastki.
Teraz starał się zaskoczyć, znając życie, arbiter doliczy w, przez tą przerwę prawdopodobnie co najmniej cztery minuty.
Teraz mamy kolejny faul bramkarza i mamy kolejną żółtą kartkę w wykonaniu golkipera drużyny Rowu Rybnik. Z uderzenia z tej pozycji na treningach.
Ale wydaje mi się, że chyba Mazurek, a nie to Bartek Kędzierski, światło Camilo.
Jeszcze Camilo Torres, mamy dwa do dwóch!
Tak jest! To, co powiedzieliśmy, trzeba dać yy, pomylić się bramkarzu. Yy, Kędzierski oddał soczyste uderzenie w środek bramki, Plewka wypluł przed siebie, natomiast Camilo, yy, jakże wspominaliśmy, yy, jak Carlos Valderrama ruszył na tą piłkę. Ci piłkarze, którzy wzięli wszystko w swoją garść, odwrócili losy spotkania. Mamy dwa dwa i mamy kolejne sytuacje.
Jeszcze Mazurek. Piłka odbita, będziemy mieli przy, przy posiadaniu piłki. Zambrano schodzi do środka. Wypatruje te, wypatrzył teraz Lipniaka. Lipniak! I teraz sprawdził refleks Plewki.
Ale teraz dobrze.
Paweł Mandrysz nie wykorzystał tego, tej sytuacji, że tej, tego błędu ze strony defensywy Sparty Katowice i Kucharski teraz broni. I być może znajdzie Camilo Torresa, być może znajdzie Wawocznego bądź innych wyższych zawodników. I będzie bramka. Niestety, piłka wybita, ale prosto pod nogi Sobotki.
Jeszcze kontynuacja tego starego, starego fragmentu gry. Bartek, potrafisz wygrać ten pojedynek właśnie tak. Właśnie się zabrać w pole karne i teraz tylko dograj. I Camilo! I, i Camilo!
Camilo! I mamy bramkę! Camilo Torres, proszę Państwa, to jest mecz tego kolumbijskiego obrońcy. Druga bramka tego zawodnika w tym meczu i druga bramka w tym sezonie.
Ale Bartek Kędzierski, jak on tutaj z boku zatańczył, jak on wygrał ten pojedynek z Mandryszem, ograł go przy linii, dostarczył piłkę w polu karnym. Ta zatańczyła i tam ten bezbłędny, ten fenomenalny w dzisiejszym spotkaniu Camilo Torres odnalazł się najlepiej w tej sytuacji i trafił do pustej bramki. Mamy dwa do trzech. Camilo Torres z dwoma bramkami, Sparta w natarciu.
I wyrywają i obalają twierdzę Rybni- w Rybniku. Teraz jednak świetne, świetne obrócenie się, strzał z dystansu.
Natomiast on złapał się za głowę, zobaczmy stały fragment gry.
Camilo Torres głową, Kucharski wybija piłkę pięściami i teraz Zambrano opanowuje tą futbolówkę i teraz Kędzierski!
A jaka dobra piłka Wawocznego, jak on zobaczył Kędzierskiego. E, taka e, piłka, e, dobrze zagrana z rotacją. Bartek chyba troszeczkę lepiej mógł się zabrać piłką do przodu. Natomiast mamy faul na dwudziestym piątym metrze.
I mamy kolejną żółtą kartkę dla Rowu Rybnik.
E,
Natomiast na bo bocznej linii boiska możemy przy zobaczyć przygotowującego się do wejścia na boisko zawodnika Sparty Katowice, ale jeszcze strzał z dystansu teraz bliski szczęścia bodajże Mati Mazurek.
nie daje mu przyjąć tej piłki i ten e, takim nieprzygotowanym zagraniem wybija piłkę w aut.
Mamy koniec spotkania!
I rzeczywiście Sparta zdeterminowana, agresywna w drugiej połowie od momentu straty drugiej bramki. Rzeczywiście zupełnie inny zespół z inną energią, wysoko, agresywnie grający, stwarzający sobie wiele sytuacji bramkowych, zwycięża na ciężkim terenie w Rybniku.